Trump tym jednym tweetem zafundował nam wcześniejszy Black Friday w tym roku. I tak mówię tutaj o krypto. I dzięki temu Black Friday na krypto nie jest pod koniec listopada, tylko właśnie teraz, bo tak wyglądają wykresy największych gigantów, jeśli chodzi o krypto. I nie scrolluj, bo pokażę Ci jeszcze 15 projektów, które właśnie mają takie same przeceny jak te największe coiny. No więc o co w ogóle chodzi z tym całym tweetem? Oczywiście dalej chodzi o tą całą wojnę z cłami między Chinami a Stanami, ale właśnie w tym tweetie Trump powiedział o 100% cłach na import rzeczy z Chin. Więc oczywiście wszyscy zaczynają panikować, wszystkie akcje, kryptoindeksy, wszystko leci w dół, ale wiadomo, że jak wszystko leci w dół, to to może być dobry moment, żeby wejść sobie po mniejszej cenie i zainwestować. Bo jak wiemy, kupujemy tanio, sprzedajemy drogo. Więc jeżeli cały czas słyszysz o tym krypto i w sumie chcesz zainwestować, ale ta cena byłaby dość wysoka, więc to nie byłby dobry moment na inwestycje, ale teraz warto się tym zainteresować. A co najważniejsze, jeżeli nie chcesz mieć kolejnej aplikacji do inwestowania w krypto, to nie musisz, bo możesz to zrobić na Revolucie. Więc jeżeli chcesz mieć dostęp do darmowego szkolenia, gdzie oprócz tego wszystkiego poznasz jeszcze 15 projektów, którymi warto się zainwestować teraz, nie jutro, tylko teraz, napisz do mnie tutaj słowo level up.